rozpoznawaniu oznak duchowych ataków, a wiele z tych znaków może nam umknąć. Podczas Wielkiego Postu te ataki mogą się nasilać, ale z odpowiednią wiedzą możesz je rozpoznać i się przed nimi bronić. Pewien egzorcysta podzielił się, że demony działają subtelnie, często maskując ataki jako zwykłe emocje czy myśli, na przykład nagłe zniechęcenie, ciągłe rozproszenia i uczucie opresji. Ale jak egzorcyści sobie z tym radzą? Używają kombinacji duchowego rozeznania i praktyk dewocyjnych. Na przykład zalecają codzienny rachunek sumienia, modlitwę ochronną i używanie sakramentaliów. Oto sekret, którego egzorcyści zwykle nie zdradzają. Demony boją się światła. Gdy wystawiasz te ataki na światło, rozpoznając je i stawiając im czoła z modlitwą i wiarą, tracą moc. Dlatego tak ważne jest dzielenie się swoimi duchowymi walkami z księdzem, duchowym doradcą czy grupą modlitewną. A ty? Czy zauważyłeś któreś z tych znaków? Skomentuj poniżej i podziel się doświadczeniem. Teraz porozmawiajmy o duchowej broni, której używają egzorcyści i jak możesz ją zastosować w swoim życiu. Egzorcyści są jak wojownicy duchowi i dysponują potężnym arsenałem broni do walki z siłami zła. Dobra wiadomość jest taka, że ty też możesz używać tej broni, by chronić się i umacniać wiarę w Wielkim Poście. Poznajmy niektóre z nich. Modlitwa do świętego Michała Archanioła, moc Różańca Świętego, post jako broń duchowa i czytanie Pisma Świętego. Oto sekret, którego egzorcyści zwykle nie zdradzają. W jedności siła. Gdy łączysz się z tysiąc innymi wierzącymi w modlitwie, na przykład w grupach modlitewnych czy na mszy świętej, tworzysz duchową twierdzę, której demony nie mogą sforsować. A ty? Czy używałeś którejś z tych duchowych broni? Skomentuj poniżej i podziel się, jak wpłynęły na twoje życie. Teraz porozmawiajmy o tym, jak przemienić Wielki Post w czas duchowego zwycięstwa. Wielki Post nie musi być czasem nieustannej walki. Może być okresem duchowego zwycięstwa, w którym umacniasz się i zbliżasz do Boga jak nigdy dotąd. Egzorcyści wiedzą, że z właściwymi praktykami możesz przemienić ten czas w głęboko przejmujące doświadczenie. Oto strategie, które egzorcyści zalecają, by zapewnić sobie zwycięski Wielki Post. Wyznacz jasne duchowe cele, stwórz środowisko modlitwy, uczestnicz w sakramentach, praktykuj miłosierdzie i bądź czujny. Oto sekret, którego egzorcyści zwykle nie zdradzają. Wielki Post to czas obfitej łaski. Bóg wylewa swoje błogosławieństwa w szczególny sposób przez te czterdzieści dni, a każdy wysiłek, by się do Niego zbliżyć, jest nagradzany siłą i duchowym pokojem. A ty?
Czy wyznaczyłeś już cele na ten Wielki Post? Skomentuj poniżej i podziel się planami. Teraz zakończmy motywującym przesłaniem i wezwaniem do działania, byś mógł wprowadzić w życie wszystko, czego się nauczyłeś. Dotarliśmy do końca tego filmu, ale to dopiero początek twojej przemieniającej duchowej podróży. Wielki Post to święty czas, dar od Boga, byś odnowił wiarę, umocnił duszę i zbliżył się do Niego jak nigdy wcześniej. A teraz, z objawieniami, którymi się dziś podzieliliśmy, jesteś wyposażony, by stawić czoła duchowym bitwom i przeżyć Wielki Post pełen znaczenia i zwycięstwa. Wyobraź sobie, jak za czterdzieści dni patrzysz wstecz i widzisz, jak bardzo wzrosłeś duchowo. Wyobraź sobie wewnętrzny pokój, pewność Bożej obecności i radość z pokonania pokus i trwania w wierze. To nie tylko marzenie, to może być twoja rzeczywistość. Ale pamiętaj, bezczynność to największy wróg. Każdy dzień, w którym nie szukasz Boga, to stracona szansa na duchowy wzrost. Dlatego rzucam ci dziś wyzwanie. Zasubskrybuj kanał Chodzenie z Bogiem, by otrzymywać więcej treści umacniających wiarę. Zostaw like i podziel się tym filmem z przyjaciółmi i rodziną, którzy też pragną przemieniającego Wielkiego Postu, i skomentuj poniżej słowem Amen, jeśli jesteś gotowy na Wielki Post duchowego zwycięstwa. A jeśli jeszcze nie zacząłeś, nie martw się. Dziś jest idealny dzień, by zrobić pierwszy krok. Pomódl się, otwórz Biblię, pość lub idź na mszę. Każdy mały gest się liczy i przybliża cię do Boga. Pamiętaj, nie jesteś sam w tej podróży. Bóg jest przy tobie, a aniołowie i święci wstawiają się za ciebie. Jak mówi Psalm dziewięćdziesiąty czwarty, kto przebywa w pieczy Najwyższego i w cieniu Wszechmocnego mieszka. Więc na co czekasz? Zacznij już dziś przemieniać Wielki Post w czas łaski, pokoju i duchowego zwycięstwa. I nie zapomnij, Bóg wybrał cię, byś był zwycięzcą. Do zobaczenia w następnym filmie. Pozostań w pokoju Chrystusa. Chodzenie z Bogiem. Cześć, jestem posłaniec, a dziś wkraczamy na święty, a zarazem tajemniczy teren. Czego egzorcyści nie chcą, żebyś wiedział o demonach w Wielkim Poście. Tak, dobrze usłyszałeś. To temat, którego wielu unika, ale który może głęboko przemienić twoją duchową podróż w tym świętym czasie. Wyobraź sobie Wielki Post jako niewidzialne pole bitwy. Gdy ty starasz się zbliżyć do Boga przez modlitwę, post i jałmużnę, istnieją siły duchowe, które próbują cię rozproszyć, zniechęcić, a nawet odciągnąć od drogi zbawienia. Ale dlaczego egzorcyści strzegą pewnych sekretów o tych walkach? Czy jest coś, co musisz wiedzieć, by ochronić się i wzmocnić swoją wiarę?
Tu na kanale Chodzenie z Bogiem obiecujemy przynosić głębokie i praktyczne objawienia, które mogą zmienić sposób, w jaki postrzegasz Wielki Post i Twoją relację z Bogiem. Jeśli jesteś gotowy, by odkryć te tajemnice i umocnić się duchowo, zasubskrybuj kanał, zostaw like, skomentuj i podziel się tym filmem z tymi, którzy również pragną pełniejszego życia duchowego. W tym filmie odkryjesz, jak działają demony podczas Wielkiego Postu i dlaczego ten okres jest tak kluczowy, duchowe strategie, których używają egzorcyści, ale nie zawsze się nimi dzielą, oraz jak możesz się chronić i przemienić Wielki Post w czas duchowego zwycięstwa. Zostań ze mną do końca, bo to, czego się dziś nauczysz, może być kluczem do prawdziwie przemieniającego Wielkiego Postu. Zaczynamy? Wielki Post to nie tylko czas refleksji i pokuty, to okres intensywnej walki duchowej. Czy wiedziałeś, że gdy ty starasz się zbliżyć do Boga, wróg również jest aktywny, próbując osłabić twoje wysiłki? Egzorcyści wiedzą o tym bardzo dobrze, ale nie zawsze otwarcie mówią o tym, jak demony działają w tym czasie. Zacznijmy od prawdziwej historii, która to ilustruje. Pewien egzorcysta podzielił się przypadkiem kobiety, która podczas Wielkiego Postu postanowiła zintensyfikować modlitwy i posty. Jednak zaczęła odczuwać duchową opresję jak nigdy wcześniej. Niepokojące sny, negatywne myśli i ciągłe uczucie zniechęcenia towarzyszyły jej. Nie wiedziała, że szukając zbliżenia do Boga, stała się celem sił zła. Ale dlaczego tak się dzieje? Odpowiedź tkwi w naturze Wielkiego Postu. To czas, gdy jesteśmy duchowo bardziej wrażliwi, właśnie dlatego, że próbujemy się oczyścić i zbliżyć do Boga. Demony o tym wiedzą i używają konkretnych taktyk, by nas rozproszyć, takich jak kuszenie do zniechęcenia, ataki na duchową dyscyplinę i światowe rozproszenia. Ale oto sekret, którego egzorcyści nie zdradzają. Możesz się chronić. Jak? Przez proste, ale potężne praktyki duchowe. Na przykład modlitwa do świętego Michała Archanioła to skuteczna broń przeciw atakom zła. Poza tym codzienna lektura Biblii i udział we mszy świętej wzmacniają twoją duchową zbroję. A ty? Czy doświadczyłeś czegoś podobnego w Wielkim Poście? Skomentuj poniżej i podziel się swoim doświadczeniem. Teraz, gdy rozumiesz, jak działają demony, porozmawiajmy o duchowych strategiach, których używają egzorcyści, ale nie zawsze je ujawniają. Egzorcyści są jak wyszkoleni żołnierze duchowi, przygotowani do walki z siłami zła. Znają taktyki i strategie, o których wielu z nas nawet nie śniło. Ale dlaczego nie dzielą się wszystkim, co wiedzą? Odpowiedź jest prosta. Ochrona.
Niektóre duchowe prawdy mogą być niebezpieczne, jeśli nie podejdzie się do nich z należytą czcią i przygotowaniem. Pewien egzorcysta wyjawił, że podczas Wielkiego Postu demony nasilają ataki, bo wiedzą, że to okres wielkiego duchowego potencjału. Boją się, że gdy zbliżymy się do Boga, staniemy się silniejsi i bardziej odporni na ich pokusy. Dlatego egzorcyści mają na ten czas specjalne praktyki, takie jak modlitwa uwolnienia, użycie sakramentaliów i post z intencją. Ale oto coś, o czym egzorcyści zwykle nie mówią otwarcie. Ty też możesz używać tych strategii. Tak, nie musisz być egzorcystą, by chronić się w Wielkim Poście. Na przykład rozpocznij dzień modlitwą do świętego Michała Archanioła. Noś przy sobie krucyfiks lub pobłogosławiony medalik i poświęć się postowi z szczerego serca. A co więcej, egzorcyści wiedzą, że demony boją się czegoś konkretnego w Wielkim Poście. Boją się pokory i zaufania Bogu. Gdy uznajesz swoje słabości i pokładasz wiarę w Bogu, demony tracą nad tobą władzę. A ty? Czy używałeś którejś z tych praktyk? Skomentuj poniżej i podziel się, jak wpłynęły na twoje życie duchowe. Teraz porozmawiajmy o tym, jak rozpoznać oznaki duchowych ataków i co zrobić, by się chronić. Egzorcyści są specjalistami w